To w tym momencie tak naprawdę możemy zacząć weryfikować, co dalej będziemy robić z tą głowicą.
Tylko warto zaznaczyć, że ten test nie jest stuprocentowy.
Nic nie jest tak naprawdę w takich rzeczach stuprocentowe, ponieważ ta głowica ma w tej chwili temperaturę tutaj pokojową. W samochodzie chodzi w temperaturze około dziewięćdziesięciu pięciu do stu stopni.
I mikropęknięć w temperaturze pokojowej nie jesteśmy w stanie,
Nie wszystko może wyjść. My to zanurzamy w wannie, która ma gorącą wodę, ale dalej nie jest to w stu procentach odzwierciedlenie tego, co się dzieje w silniku.
no nie jesteśmy w stanie w dziewięćdziesięciu dziewięciu stopniach,
Przede wszystkim ona ma inne naprężenia, nie jest przykręcona do silnika.
ale nawet prosta fizyka, czyli punkt wrzenia wody.
No tak, w samochodzie jest nadciśnienie w układzie, w związku z tym tam, tam jesteśmy w stanie dojść do tych stu czterech, stu pięciu, nieraz nawet ciut więcej stopni. No tutaj w tej wannie byłoby to niebezpieczne, gdyby nam to wszystko parowało, więc temperatura jest troszkę niższa.
Ok. Zrobiliśmy test szczelności. Głowica zdała, przeszła. Mówimy ok. Możemy zabierać się dalej do pracy.
Zaczynamy weryfikację, tak, zaczynamy weryfikację poszczególnych rzeczy. Czyli wrzucamy ją tutaj na maszynę.
Andrzej, co? Jesteśmy na e, maszynie do rozpinania głowic.
Tak.
E, pokażemy, jak się rozpina przy, po, przy użyciu maszyny.
Do rozpinania zaworów.
Tak, no roz, rozepniemy, rozepniemy zawór. Ok, to zróbmy to.
Tak jest. No już mam kąt ustawiony yy, zaworu względem maszyny. Stół mamy, możemy to sobie pokazać też jeszcze. Stół mamy obrotowy, więc też praktycznie każdą głowicę możemy, możemy rozpiąć w każdym kształcie, rozmiarze. O. Tu mamy na takich też prowadnicach.
Precyzyjnie dochodzimy do talerzyka.
O, i już nam się zawór rozpiął, tak? Weźmiemy sobie magnes jakiś.
Plusem tej maszyny jest to, że zawory nam nie wypadną w tej chwili.
Tak. Sterowanie mamy z, ze nogą. O, tu i wyciągamy zapinkę. Odjeżdżamy sobie
I tu jest to, co mówiliśmy z Tomkiem, że przy tej procedurze rozpinania nie uszkodzimy zaworu.
narzędziem. I możemy zdjąć sprężynę.
To akurat jest fajny patent, mamy podwójną sprężynę, tak? To też jest.
Tak jest.
Mamy podwójną sprężynę. Więc mamy bezpiecznie rozpięty zawór, a procedura spinania zaworu jest dokładnie odwrotna, czyli
Jest. Tak jest. Czyli dojeżdżamy. Oczywiście zamontujemy sobie wszystkie elementy. Zawór jest wyparty od spodu, ponieważ komora jest też zagłębiona, to nie jest diesel. Jest taka specjalna gąbka, która się wykłada, która przytrzymuje nam zawór, no żeby ta maszyna nam go no, nie wcisnęła głębiej. Teraz będziemy, no, stawiamy sobie miejsce, penseta No i trzeba tutaj to spasować. Mamy też jeszcze dodatkową regulację, żeby nie przeciąć uszczelniacza, bo też czasami może się tak zdarzyć, jeżeli za głęboko dojadę z urządzeniem, może miska dojechać do uszczelniacza, możemy go przeciąć. Dlatego mamy, jeżeli mamy za mało miejsca, mamy tutaj regulację. Możemy sobie troszeczkę to deregulować. I zawór jest spięty. I co jest ważne, powinno się za, po takim rozpięciu, zapięciu zaworu parę razy powinien dostać jednak, żeby to nam się wszystko dobrze ułożyło.
Żeby nam się nie rozpiął.
Tak jest.
Przypadkiem.
Rozpinamy zawory. Każdy zawór bardzo dokładnie trzeba przede wszystkim obejrzeć, czy nie ma jakichś uszkodzeń, czy nie ma wypaleń, czy nie ma takich rzeczy, które go wyeliminują z dalszej gry.
Czekaj, czekaj, czekaj. Po, poczekaj, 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 przyjacielu, bo, bo ten materiał jest też po części po to, żeby uświadomić ludziom, jakie czasami mechanicy popełniają błędy. Przed chwilą powiedziałeś bardzo istotną rzecz. Rozpinamy głowicę na maszynie, czyli rozpinamy zawór na maszynie, tak? Żeby ktoś nie powiedział.
My tutaj na dziale swoim mamy do tego urządzenie, które e, gwarantuje nam niezniszczenie tego elementu przy demontażu.
No dobrze, bardzo często można w sieci, w różnych filmach różnych firm, mechaników i tak dalej obejrzeć, że ktoś bierze sobie młotek i robi zawór rozpięty. Czy to jest bezpieczne?
Odnosi skutek, rozpiął zawór.
No rozpiął, tak, oczywiście, to nie podlega to dyskusji.
Trzeba pamiętać o tym, że przy tego typu rozpinaniu nie rzadko, nie, nie często, ale zdarza się uszkodzenie zaworu. Poprzez to, że w momencie uderzenia młotkiem zapinka, która tam jest, potrafi zarysować trzonek tego zaworu. To jest jedna z rzeczy, które potrafi wyeliminować zawór z dalszej, że tak powiem, obróbki, lub jeśli są to zawory na głowice, które mają zawory skośne. Ktoś sobie położy to nawet na takim blaciku i uderzy, a tam zapinka niechętnie by się rozpinała, to taki zawór pod kątem uderzy w to, na czym leży głowica. Może się skrzywić, zwłaszcza przy dzisiejszych nowoczesnych głowicach, gdzie zawór nie, nierzadko ma średnicę, trzonek zaworu ma nierzadko średnicę pięć, pięć i pół, sześć milimetrów, więc jest cieniutki, jest delikatny, prawda? Dzięki temu jest lekki, ale
I mówimy tu nie o tym, że ten zawór musi być ewidentnie, jak na niego patrzymy, krzywy. On może być...
on może być minimalnie i to jest bardziej niebezpieczne. Jak on jest bardzo krzywy, to my go wyrzucimy.
Z jaką dokładnością mierzymy zawór w prowadnicy, jeżeli chodzi o spasowanie?
E, Takie rzeczy podaje przeważnie producent. Są to poniżej, często gęsto luzy są poniżej setnej milimetra.
Ale setna milimetra,
Prawda? Tak samo jeśli chodzi o e, owalizację tego zaworu, tak samo jeśli chodzi o e, przylgnie zaworu w stosunku do trzonka zaworowego. To są rzeczy, które są bardzo ostro tolerowane. Tam nie może być dycha nierówności. Zawór nie może być o jedną dziesiątą krzywy.
bo nam będzie się klinował w prowadnicy.
Lepiej, bo to jest nawet, nie chodzi o to, że będzie nam się klinował w prowadnicy, tylko jeśli taki zawór ma grzybek krzywy w stosunku do swojego trzonka, to on cały czas na, na gnieździe zaworowym ląduje pod kątem i cały czas jest prostowany. Jeśli jest prostowany, to w którymś momencie on się urwie. Dlatego po, wcześniej powiedziałem, że lepiej, żeby on był dwa milimetry krzywy, bo my go wyrzucimy. A jak jest bardzo niewiele krzywy, to możemy tego nie założyć. On będzie miał szczelność, ponieważ sprężyna go dociągnie. Na teście szczelności nie wyjdzie. W silniku się urwie i już nie będzie się po co schylić. On wpadnie w cylinder, zrobi dziurę w tłoku, a zniszczy głowicę.
Będzie wyglądało to niestety tragicznie.
Będziemy szukać drugiego silnika.
Zniszczy tłok, zniszczy głowicę, najprawdopodobniej może jeszcze uszkodzić gładź cylindra, czyli totalna ruina.
Dokładnie tak. Nie ma się po co schylić.
Dobra, rozpięliśmy na maszynie głowicę.
Weryfikujemy poszczególne zawory. Przede wszystkim to zaczynamy tak naprawdę od oczyszczenia tych zaworów. Tu jest takie urządzenie, które nam pozwala oczyścić ten zawór z wszystkich, z nagaru, z brzydkich rzeczy.
Słuchajcie, z nami Andrzej Mołoniewicz, Krasnobrodzka Classic Engine.
Cześć.
Dziękujemy dzisiaj za gościnę. Andrzej, mamy zawór. Z Tomkiem przed chwilą rozmawialiśmy o tym, że nagar, nieszczęście motoryzacji od zawsze.
Tak.
W tej chwili co? Pokażemy proces, jak się go czyści.
Czyli po, zaczniemy jakby całą proces regeneracji tego zaworu, tak? Bo jakby jest to, jest to jakby pierwsza rzecz, do której trzeba zacząć, no bo mierzenie takiego zaworu, który tak wygląda, no to nie ma sensu.
Pokażemy, jak go się czyści, mierzy, weryfikuje, na co trzeba zwrócić uwagę.
Więc trzeba go, czyli go wkładamy sobie w maszynkę do czyszczenia.
To też później pozwala nam na obejrzenie tego zaworu i wszelkie dalsze obróbki. Tu mamy taką szlifierkę do szlifowania przylgni zaworowej. Wrzucamy na tą szlifierkę, weryfikujemy, patrzymy, czy przylgnia zaworowa na tym zaworze w ładny sposób wychodzi. No, czy to wszystko jest okrągłe, czy to ma sens.
Andrzej, mamy zawór wyczyszczony, tak? Mamy, mamy zawór wyczyszczony.
Tak.
Eee, zaczynamy w tym momencie pomiary. Na maszynę mamy założony specjalny zawór większy, ażeby było widać no lepiej w takim przyrządzie, jak to wszystko pracuje i wygląda.
Tak jest. Tak.
Co teraz mierzymy?
Teraz sprawdzamy dwie rzeczy, możemy na tym, na tym przyrządzie sprawdzić. Po pierwsze, czy ten zawór jest prosty, czy jest krzywy. Czy, czy grzybek jest prosty, czy jest krzywy, bo to, bo to są jeszcze, jeszcze to do sprawdzenia są kolejne rzeczy. I czyli jak powiedzmy obracamy ten zawór, jest zegar, czujnik zegarowy do, dociśnięty do przylgni i sprawdzamy, w jaki on jest, w jakim on jest stanie. Czy jest prosty, czy jest krzywy. I tak samo możemy później po przeszlifowaniu tego zaworu możemy sprawdzić jakość wykonania, czy maszyna dobrze pracuje, czy my żeśmy dobrze to wykonali i tak dalej, i tak dalej. Mm.
Czyli weryfikujemy przed i możemy zweryfikować po procesie obróbczym.
Tak jest. Czy możemy sprawdzić swoją pracę, czy na pewno żeśmy to dobrze zrobili, no bo optycznie to tak jak widzicie, no on jest wyczyszczony, yy, on wygląda, jakby był do montażu, a on, zresztą zobaczycie na szlifierce, że on rzeczywiście, jak on będzie miał błąd kształtu, bo to jest precyzyjna maszyna i będzie to, to bardzo dobrze widać i będzie słychać, że on jest jakieś swoje, swoje błędy ma.
I praktycznie możemy go montować. Andrzej, jakie parametry dyskwalifikują nam zawór na tym etapie e, do dalszego użytku?
Mhm. Dalej oczywiście tak, optycznie oglądamy zawór, no bo to jest pierwsza, pierwsza rzecz, to tak jak w całej mechanice, optycznie możemy bardzo dużo rzeczy zobaczyć. Oglądamy, czy nie jest uszkodzony trzonek, czy nie ma żadnych zadrapań, uszkodzeń, wyrobień, zużycia i tak dalej, które później możemy zmierzyć oczywiście mikromierzem. Oglądamy przylgnie, czy nie ma wżerów, czy nie ma jakichś uszkodzeń, pęknięć yy, i tak dalej, i tak dalej. Oraz oglądamy grubość tego zaworu, bo to jest też bardzo ważne, to świadczy o jego zużyciu, ponieważ zawór w silniku no, cały czas uderza miliony razy podczas swojego życia albo dziesiątki milionów razy.
Kolokwialnie mówiąc, klepie o gniazdo zaworowe.
Tak jest. I on On optycznie może wyglądać ładnie, ale on już może być na tyle zużyty, że po szlifie, szczególnie jeżeli będą jeszcze błędy kształtu, on nie będzie się dyskwalifikował do użycia i mimo że on jest prosty, przeszlifowany, jego nie będziemy mogli założyć.
I optycznie wygląda pięknie, to nie nadaje się dalej do użytku.
Tak. Zgadza się. On po prostu będzie miał bardzo... On, on zadziała, tylko będzie miał bardzo krótką żywotność.
Przechodzimy na szlifowanie.
Tak jest.